Mam na imię siostra Rachela, jestem dominikanką. Jesteśmy w Kumbo, w sercu anglofońskiego Kamerunu. W cieniu konfliktu zbrojnego. Spalone, opuszczone domy wciąż przypominają o cierpieniu tych ludzi, a najbardziej ucierpieli najsłabsi, czyli kobiety i dzieci. Wiele z tych dzieciaków wciąż nie chodzi do szkoły, dlatego że muszą pomóc swojej rodzinie przeżyć. Od rana pracują w polu, szukają wody, jedzenia. Dzięki ogromnemu sercu tutejszego kościoła otrzymałyśmy budynek, a raczej szkielet, surowe mury i dach. I mamy takie pragnienie, aby ten budynek zamienił się w dom, takie schronienie, bezpieczne miejsce, gdzie te dzieciaki będą mogły znaleźć wytchnienie, poczuć się dziećmi, nauczyć się czegoś. Samotne kobiety będą mogły przyjść i odetchnąć. Aby tak się stało, musimy dokończyć budowę tego domu. Najważniejsze jest wybudowanie studni, bo bez wody nie da się kontynuować prac, oraz zainstalowanie paneli słonecznych, bo bez światła trudno jest pomagać. Trudno też jest czuć się bezpiecznie, dlatego dzisiaj zwracamy się z ogromną prośbą do wszystkich Was o wsparcie finansowe, o to, abyśmy mogły ten kawałek ziemi przemienić w dobro, aby i tutaj nadzieja mogła zapuścić korzenie. Jeśli tylko możesz i chcesz, jesteśmy Ci bardzo wdzięczne i liczymy na Ciebie.